Hej, witajcie! Londyn, jedno z największych i najsłynniejszych miast w Europie. Niegdyś określany jako światowa stolica. A jaką pozycję ma dzisiaj? No i czy może być określony jako megamiasto? Zapraszam do oglądania. Na początku XIX wieku Londyn liczył już ponad 1 milion mieszkańców. Również w XIX wieku, dzięki rewolucji przemysłowej, Londyn został największym miastem na świecie. Tytuł ten trzymał do początku XX wieku, kiedy stracił ten tytuł na rzecz Nowego Jorku. Mimo to Londyn cały czas rósł i na początku XX wieku liczył już ponad 6 milionów mieszkańców. Wzrost był cały czas kontynuowany aż do roku 1939, czyli do początku II wojny światowej. Wtedy to Londyn osiągnął szczyt swojej populacji, czyli 8 milionów 615 tysięcy mieszkańców. Potem liczba ludności w tym mieście zaczęła spadać. Dołek populacji osiągnął w latach 80., czyli 6,6 miliona mieszkańców. Później trend się odwrócił i ludność tego miasta znów zaczęła rosnąć. Na początku XXI wieku Londyn liczył już ponad 7 milionów mieszkańców. Dekadę później Londyn ponownie liczył ponad 8 milionów mieszkańców. A ile mieszkańców liczy Londyn obecnie? Według ostatnich danych w roku 2020 Londyn liczył 9 milionów 2 tysiące mieszkańców. Zatem udało się pobić historyczny rekord sprzed II wojny światowej i pierwszy raz w swojej historii Londyn liczy ponad 9 milionów mieszkańców, dzięki czemu jest trzecim najludniejszym miastem w Europie po Stambule oraz Moskwie. Ale czy to wystarczy, żeby określić go jako megamiasto? No cóż, najczęściej mianem megamiast określa się miasta liczące co najmniej 10 milionów mieszkańców, czyli prosta sprawa, Londyn megamiastem nie jest. No nie taka prosta, nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, bo chociaż rzeczywiście w swoich granicach administracyjnych Londyn nie ma tych 10 milionów mieszkańców, tak dzisiaj miasta określa się również nieco inaczej niż tylko w granicach administracyjnych, bo tutaj często te granice administracyjne nie są adekwatne do rzeczywistej wielkości miasta. Są miasta, w których te granice są zbyt szerokie i zbyt duże jak na rzeczywiste potrzeby miasta, na przykład Zielona Góra czy Chongqing. Są miasta, gdzie te granice są bardzo stare i nie pokazują tego, jak miasto się w ostatnich dekadach rozrosło. Na przykład Paryż czy Ateny. I również Londyn, chociaż powierzchniowo jest miastem naprawdę sporym, mając 1572 km² powierzchni, jest dzięki temu jednym z największych miast w Europie również powierzchniowo. Jest pod tym względem 3 razy większy niż Warszawa i 15 razy większy niż Paryż. Mimo tego dzisiaj Londyn również wyszedł poza swoje granice administracyjne. W zależności od koncepcji i od źródeł mamy różne informacje dotyczące ludności Londynu. Jeżeli chodzi o aglomerację Londynu, ludność miasta oszacowana na ponad 14,8 miliona mieszkańców, co postawiło Londyn na 25.
pozycji na świecie. Natomiast strefa zurbanizowana miasta, tutaj inne źródło podało wielkość Londynu jako 11 milionów mieszkańców, nieco więcej niż Paryż i znów mniej niż Moskwa czy Stambuł. Londyn zajął 34. pozycję na świecie. Może nie jest to aż zbyt imponująca pozycja, ale jak widzicie, jak najbardziej według tych kategorii Londyn zalicza się do miast określanych jako megamiasto. Co ciekawe, wracając do granic administracyjnych, dzisiaj Londyn dzięki swojemu dość intensywnemu wzrostowi liczby mieszkańców jest ludniejszy niż Nowy Jork nawet, ale tak jak wspomniałem, tylko w granicach administracyjnych. Kiedy spojrzymy się na strefę zurbanizowaną czy na aglomerację, tutaj już Londyn jednak jest dość wyraźnie mniejszy, bo dla Nowego Jorku najczęściej te wartości przekraczają 20 milionów mieszkańców, więc jest różnica. Dzisiaj około 37% mieszkańców Londynu to osoby urodzone poza Wielką Brytanią. Wśród największych grup są osoby z Indii, Polski oraz Irlandii. Dzisiejszy Londyn jest ludniejszy niż nawet wiele państw w Europie. Jest znacznie ludniejszy niż Szkocja, Walia czy Irlandia Północna, czy Republika Irlandii. Dzisiaj jest nawet ludniejszy niż cała Austria, a jeżeli obecne tendencje się utrzymają, to w ciągu kilku lat wyprzedzi również Białoruś. Tak dzisiaj wygląda Londyn, jeżeli chodzi o jego populację. Jaka jest dzisiaj pozycja Londynu? Londyn nadal jest jednym z najbardziej kluczowych miast na świecie. Jest wielkim centrum finansowym, wielkim centrum bankowym i ubezpieczeniowym. A w rankingu globalnych miast Londyn najczęściej zajmuje pozycję pierwszą albo drugą na świecie, co oznacza, że jego wpływ na gospodarkę światową jest naprawdę ogromny i niezaprzeczalny. Dzięki czemu Londyn to prawdziwa potęga gospodarcza. Całe jego PKB jest większe niż PKB Polski chociażby. A największe zabytki są szeroko znane na całym świecie. Jak więc widać, mimo upadku Imperium Brytyjskiego, tak sam Londyn nadal radzi sobie naprawdę, naprawdę dobrze. Zatem jego pozycja jako światowe centrum finansowe jest na ten moment wciąż niezaprzeczalna. A dzięki tak wielu znanym zabytkom na całym świecie jest również chętnie odwiedzany turystycznie i co roku jest na liście najchętniej odwiedzanych miast na świecie. Podsumowując, demograficznie Londyn odrobił wszystkie straty i dzisiaj jest tak ludny jak jeszcze nigdy w swojej historii. Gospodarczo czy kulturowo Londyn wciąż utrzymuje pozycję topowego miasta na całym świecie. Zatem jego pozycja jest wciąż jak najbardziej bardzo wysoka. Jest wciąż bardzo ważnym miastem na świecie. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Życzę Wam spokojnego dnia albo wieczoru i do zobaczenia już wkrótce.